Konieczność segregacji śmieci nie musi być uciążliwym obowiązkiem. Tę codzienną czynność ułatwi nam wykorzystanie pojemnika do segregowania odpadów. Przedmiot ten możemy wykonać samemu. Do naszej konstrukcji potrzebujemy dwie deski sosnowe o wymiarach 40 na 60 i jedną deskę 25 na 60. Takie formatki można wyciąć w większości sklepów budowlanych. W obydwu deskach o wymiarach 40 na 60 na jednym dłuższym boku zaznaczamy miejsce podcięcia w odległości około 5 cm od boków, głębokie na 3 cm. Będzie to podstawa pojemnika. Podcięcie nada także trochę lekkości naszej konstrukcji. Deskę ściskami mocujemy do stołu i wyżynarką robimy podcięcie. Po wypiłowaniu otworów najpierw pilnikiem do drewna, a następnie szlifierką wygładzamy miejsce cięcia. Linia podcięcia to miejsce łączenia ze spodem pojemnika, którym będzie wcześniej przygotowana deska o wymiarach 25 na 60 cm. Na górnej krawędzi deski wyznaczamy punkty do wywiercenia 6 otworów o średnicy 12 mm na obydwu deskach. Pierwszy punkt odmierzamy w odległości 3 cm od boku. Następna odległość to 16 cm od zaznaczonego wcześniej punktu. I dalej kolejno 3, 16, jeszcze raz 3 i 16 cm. W zaznaczonych miejscach nawiercamy otwory na głębokość 3 cm. W otworach tych montujemy kołki za pomocą młotka. Kołki mają długość 8 cm, a średnicę 12 mm. Wystająca część kołka ma 5 cm. Będą to zaczepy do worków na odpadki wyposażonych w taśmę ściągającą. Obydwie deski ustawiamy dłuższymi bokami prostopadle do siebie. W tym przypadku posłużymy się ściskiem narożnym, który bardzo ułatwi utrzymanie kąta prostego oraz zapewni stabilizację przy nawiercaniu otworów i skręcaniu. Za pomocą wkrętów i kleju do drewna łączymy obydwa elementy, korzystając z wkrętarki. W ten sam sposób montujemy element z drugiej strony. Aby ustabilizować całość konstrukcji, w górnej jej części na obydwu rogach, 2 cm od narożników, montujemy za pomocą wkrętów i kleju dwa kołki o długości 25 cm i średnicy 25 mm. Kołki te połączą obydwie deski, a stabilizując konstrukcję dodatkowo będą służyć jako uchwyty. Końcowy etap to malowanie naszego pojemnika lakierobejcą. Ostatnią czynnością jest naklejenie na drewno kolorowych kwadracików symbolizujących konkretny rodzaj odpadków. Pozostaje nam już tylko założyć worki na nasz segregator i segregować śmieci.